Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku Gwintowych Talii, w którym to odcinku zagramy sobie jedną z moich najbardziej znienawidzonych talii, mianowicie talią z Keltulisem i będę mówił z Keltulisem, mimo że to jest ona, ponieważ uważam, że tak brzmi fajniej niż z Keltulisom mówić, bo to tak brzmi jakoś dziwnie. Także proszę uszanować mojego Keltulisa, ja będę na niego mówił w takiej formie właśnie. Dlaczego ta talia? Ponieważ pojawił się stary Grot Sedy, który fajnie wpasowuje się w ten archetyp. Niestety. Po pierwsze, no, gramy tego obrońcę Ciri i te karty silnikowe za obrońcą, przez co przeciwnik no, nie ma odpowiedzi zwykle na tego grota. On skraca nam kartę, daje nam 18-punktową jednostkę przy założeniu, że te 3 tury poczekamy i nie dostaniemy obrażeń. No i potem jest 18-punktowa jednostka pod sabat. I ten sabat przyzywa nam obrońcę, tego grota 18-punktowego w domyśle, no i jakąś tam bestię, widziadło czy uczennicę wiedźmy, albo Keltulisa, jeśli zagraliśmy go w R1 z jakiegoś powodu. Także no idea jest bardzo prosta, próbujemy przeciwnika zabuzować na równych kartach. Jeśli jesteśmy na blue, no to wiadomo, kiedy Ciri nam dobierze kartę, to wtedy jest duże prawdopodobieństwo, że wygramy na równych. Na red coinie może być troszkę ciężej, no ale wtedy też można po prostu próbować zyskać dodatkową kartę z tej Ciri i też jakoś tam fajnie podziałać. Dyczek bardzo irytujący dla przeciwnika, zwłaszcza dla talii, które nie mają remowalu w dużej ilości, bo takie jedno Sirocco to jest zdecydowanie za mało, żeby sobie z tą talią poradzić. Też jesteśmy odporni na trucizny i jakiegoś zablokowania dzięki skorupie, więc to też kolejna fajna opcja. Nasze brąziki są takie dosyć mizerne, bo tutaj gramy bardzo dużo kart specjalnych wzmacniających. Poza tym jakieś takie techy, wiórka, wołch, wróżbitka, Endriaga, wojownik. W razie czego czasem się przydadzą te karty, czasem nie. Można też by grać w tej talii oczywiście Xaviera zamiast wiewiórki, natomiast ciężko jest tutaj, szczerze powiedziawszy, znaleźć prowizję. Jak komuś uda się to upchnąć, no to Xavier też jest jak najbardziej dobrą opcją, no bo wtedy można lepiej przygotować sabat czarownic, tak wyganiając odpowiednie karty z cmentarza przeciwnika. A tak jedną wiewiórką też spoko jest, kosztuje 2 prowizje mniej, no ale wygnamy tylko jedną karcioszkę. No i to chyba tyle. Talia bardzo irytująca. I dla mnie to jest smutna sytuacja, że ta talia jest no naprawdę dosyć mocna, bo granie przeciwko niej potrafi popsuć humor, no nie ukrywam. <laughs> Także w dzisiejszym odcinku to my będziemy psuć humor przeciwnikom. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Link do talii w opisie. No i zobaczmy, nasz pierwszy przeciwnik gra sobie szturmem, czyli bardzo kontrolną talią. Więc to może nie być najprostsze, ale jesteśmy na blue. Mamy Ciri, mamy dostęp do obrońcy. Grota oczywiście wymieniamy, wiewiórka się może przydać. Zarodniki będą turbo tragiczne.
W sumie wiewiórka w R1 to może nie najlepszy wybór. <laughs> Ale w sumie Endriaga wojownik też nic nie robi. Wymienimy Endriagę. No i zaczniemy sobie od oczywiście obrońcy z planem zagrania Ciri. Potem może zagramy sobie dekret w Grota. Zobaczymy.
Piękną parę nóżek poproszę.
Taki powinien być nasz plan. Także lecimy. Ciri na stół. Na razie nie ma sensu używać kryształowej czaszki, tak mi się wydaje.
Wyczuwam kłopoty.
Przeciwnik nie powinien mieć opcji zbicia. Jeszcze trzeba zawsze się zastanowić, bo dwa ładunki dowódcy. W sumie Sirocco i dwa ładunki dowódcy. Tylko czy by grał Sirocco? Wydaje się to mało prawdopodobne, szczerze. Ale dobra. Zagrajmy tak super standardowo. Przeciwnik tutaj sobie zagrywa deszczyk, zagrywa sobie Birnę.
Mówisz do królowej Skellige.
Lepiej, żebyśmy się pod toporek nie napatoczyli.
Robi punkciki. Więc my polecimy sobie z grotem. Stary grot sen na stół. Hop. I teraz przeciwnik ma duże tarapaty, można by stwierdzić. My zaraz dobierzemy karciochę, skrócimy talię, zrobimy dużo punktów, będziemy wygrywać na równych. I będzie super wszystko fenomenalnie. Holger nam tutaj oczywiście nie przeszkadza.
Nazywasz mnie tchórzem?
Jednak chyba sobie rzucimy. A, rzućmy udrażającą ucztę. Damy sobie małą hafru na cmentarz. W ten sposób przeciwnik też nie będzie miał więzi. Wzmocnimy troszkę tego trolla, żeby ciężej było go ubić. I w następnej liczniki spadają na 0 i dzieją się cuda. <laughs> To jest właśnie super. O, patrzcie, czyli przeciwnik oddał nam rundę na równych kartach. Bardzo miło z jego strony.
Natomiast problem jest może taki, że nie mamy trzech jednostek na cmentarzu pod sabat. Bo przypominam, że sabat przyzywa tylko jednostki potworów. Więc no to jest delikatny minus. Na pewno. Dwójnek możemy zostawić, bo może się przydać jako unlock. Zmienimy uczennicę wiedźmy. Sabat przygotowany już jest. Zaczniemy sobie od wiewiórki. Nie, wymienię pakt. O dobra, jest oczyszczenie, będzie spoko. I teraz pytanie, co my chcemy wygnać? Wydaje mi się, że Holgera. Jak wygnamy Holgera, to teoretycznie przeciwnik nie dostanie go z sabatu. Natomiast jak wygnamy mało Hafru, to przeciwnik nie ma za bardzo jak grać Fukusi, chociaż zawsze na Holgera może. Więc wydaje mi się, że wygnamy Holgera. A teraz, no też tutaj można by grać Xaviera w tym deku. Xavier mógłby na przykład cały cmentarz na przestrzeni rundy wygnać i to byłoby spoko. Natomiast my w tej wersji prowizji na to po prostu nie mieliśmy.
Blizny? Nie, już nie bolą.
Okej, przeciwnik gra Xaviera. I wygnał obrońcę, co ciekawe. Xavier Skellige. No dobra. Wygnał obrońcę, ale zostawił grota. No tutaj właśnie dużo graczy, te chuj jakiś graveyard hate zauważyłem. Więc no to często może być problemem. No ale wyeliminowaliśmy Xaviera po jednej turze, więc powiedzmy jest nie najgorzej. Wrzucimy jeszcze w tej rundzie na cmentarz inne jednostki. To tutaj nie będzie z tym raczej problemu, myślę. Co my chcemy zrobić? Zagrajmy sobie jaskółeczkę. No, Kelly'ego trzeba by zagrać w pewnym momencie. Więc może już nawet jak przeciwnik w następnej turze zagra. To Kelly plus ładunek dowódcy. No nie wiem, czy się tutaj spodziewać jakichś
Jeśli mam umrzeć, biorę cię ze sobą.
cudów, nie wiadomo jakich, od oponenta. Możemy też zagrać bestię na ten moment, na spokojnie. Może nawet bestię z ładunkiem dowódcy. Nie byłoby to najgorsze, myślę. Tak, żeby to nie zginęło za łatwo. A też chcemy jakoś sabat osiągnąć w tej turze, byłoby super.
I potem Kelly. Kelly z dowódcą. Okej, leci fusja na Birn.
Chcesz dla niego zrzucić koronę, a co on poświęcił dla ciebie.
Dobra, no to bardzo dobre, bo to przeciwnik wstawił dwie jednostki w jednej turze, więc Kelly od razu coś tam spali. To nam się podoba. No, nawet trzy jednostki w jednej turze wstawił. Okej, także lecimy. Hop. Ładunek dowódcy, żeby tutaj jakimś zablokowaniem nie dostać. 50-50, powiedzmy, że przegrane, bo mógł się spalić statek. Ale i tak jest, myślę, w porządku. No też pamiętajmy, że wygraliśmy pierwszą rundę na równych kartach. I to jest dla nas bardzo dobre. Ten wołchw taki bardzo <laughs> słaby. Nie ma co się oszukiwać. Zaraz dogramy pewnie świnkę jakoś. No przeciwnik pewnie liczył, że jakoś Tyrgwim to ogra. Czy to tego Grota, czy Keltulisa, ale zawsze mamy albo oczyszczenie, albo ładunek dowódcy, żeby temu zapobiec. Też mamy już sabat, zwróćcie uwagę. Okay. Co, zagramy sobie dwójniaczek? Czy nie ma sensu? Trzeba by się zastanowić, na co my chcemy właściwie rzucić Sirocco. No na Kracha, prawda? Zagrajmy po prostu świnkę.
Pieprzyk z wiedźmuchą to za pan brat!
Wiadomo, że ona prawdopodobnie zginie od ładunku dowódcy i najeźdźcy, no ale to nie szkodzi. To nie szkodzi. Kelly dalej pali. A nie chciałem grać dwójniaka, bo dwójniak to przeciwnik by rzucił sobie Morkvarga, najeźdźcę i dwa ładunki dowódcy i wbił. Teraz też może, ale no to wtedy ma mniej value z tego Morkvarga, prawda? Okej, statek. Okej. W ten sposób przeciwnik próbuje przebić, no i to mu się udaje. Już mamy dwie jednostki teoretycznie na cmentarzu, które moglibyśmy przyzwać. Czy my robimy na 2-0 kolegę? Teoretycznie mógłbym mu przyzwać trzy jednostki.
Ja sobie dwie jednostki. Ale moje jednostki są mocniejsze i jeszcze Kelly będzie palił. Szczerze to mi się podoba.
Poszli won z tymi sieciami.
Mój ból nie pójdzie na marne.
Zróbmy w ten sposób. Tego przeciwnik zapewne nie przewidział. Nie sądzę, żeby miał odpowiedź. <laughs> Się tak wydaje, że trzy jednostki przeciwnikowi, dwie jednostki dla siebie, no ale te moje jednostki to rekompensują. Po pierwsze mają więcej siły, a po drugie no Kelly pali jedną jednostkę co turę przez jeszcze 4 tury, znaczy jeszcze 3 tury. A nawet jak przeciwnik wróci Tyrgwiego, to ja mam oczyszczenie. <laughs> Także przewidziane wszystko. Teraz już przeciwnik może wyganiać, co tam sobie chce. To nie ma absolutnie żadnego problemu. Jest i Tyrgwi. Ładnie, no ale to przewidzieliśmy.
A czegoż potrzeba dla duszy, aby uniknąć katuszy?
Wygramy oczyszczenie. I też tutaj zyskujemy jeszcze 4 punkty za turę. No i właśnie w ten sposób ten deczek przeciwników cheezuje. Sprawia, że odechciewa im się grać w gwinta. <laughs> Jak to wygląda niestety z perspektywy przeciwnika, stety dla gracza tego deku. No właśnie, przeciwnik stracił nadzieję. No i w ten sposób gierka numer 1 została wygrana. GG. Drugi oponent. Mamy taktyczną decyzję.
Zginiesz, robaku.
Taktyczna decyzja, znowu na blue jesteśmy. W zasadzie lubimy być na blue, no bo jednak ta kryształowa czaszka sporo nam daje. Grot do talii, to myślę oczywista oczywistość. Nie wiem, czy to będzie mill, czy clog. Spodziewam się, że raczej clog. W tym matchupie wiewiórka nie powinna być zbyt przydatna. Problem jest taki, że nie mamy ani obrońca, ani Ciri, ani Grota. Wymienimy pakt. I ta ręka startowa jest przykra. Z tego powodu. Bo jak zaczniemy od Ciri, może być niefajnie. Ale ja chyba chcę zacząć od Ciri w takim układzie. No to jest czasem problem, że tutaj ręka startowa no nie zawiera czasem wszystkiego, mimo że gramy i Oneiromancję, i Dekret w talii. Natomiast szczerze to nie wiem, w jaki sposób przeciwnik miałby sobie z tą Ciri poradzić. Więc po prostu zobaczymy.
Aha, wyczuwam kłopoty.
Jeśli jest to Clog, no to tam są tylko zablokowania.
Odpowiedzi. I taka Ciri powinna przeżyć. Na mój gust. Zobaczymy, czy to faktycznie nastąpi. W razie czego możemy ją wzmacnić zawsze czymś, prawda? Czy to pasożytem? Okay, to jest mil.
Uwaga! Będę przemawiał.
Jest to bardzo niefajnie. Znaczy niefajnie. Zawsze będziemy mieć sabacik. Dobry. Więc chyba nie powinno być problemu z wygraniem rundy pierwszej. Jeszcze wiadomo, przeciwnik Vilgefortza ma. To jest mil. Cantarella w dekret. Okay. Jest i Vilgefortz.
Mylisz niebo z gwiazdami odbitymi nocą na powierzchni stawu.
Okej, no ale w takim układzie czy jest się czego bać? Nie wyszło najgorzej. Obrońca się wstawił. No tutaj musimy celować na 2-0, tak? Tutaj nie ma innej możliwości na ugranie tego matchupu.
Mały kogucik
Przeciwnik gra gładyszkę. Prawdopodobnie tę gładyszkę wygnamy z Sirokiem. No tutaj nie możemy tej rundy oddać absolutnie. Tylko najpierw dogramy świnkę.
Jeśli chcesz pokoju, szykuj się na wojnę.
Najpierw dogramy świnkę, bo ta gładyszka nam oczywiście nie ucieknie.
Pstryk i po nim. Czysta robota.
Okay, przeciwnik też nie dobrał Afana, ani drugiego maga zabójcy. To nas oczywiście cieszy. Czy to przebija 4, 6, 8, 4, 5, 5. Przebija, dobra.
Jo, taś, taś! No dalej, że w drogę!
Dobrze. I ten sabat przyzwie nam trolla, grota i jedną z tych czwórek. Powinno być spoko. Natomiast przeciwnik nam zmiluje dużego grota, to przyzwanie tego małego grota nie będzie aż takie super.
Czas ubrudzić ręce.
Okay, no i tutaj zaczynają się schody. Przeciwnik będzie milował dalej. No ja muszę zagrać drugą świnkę dla presji.
Są wbrew pozorom czyściutkie. Do chaty błota nie naniosą.
Tylko rzucę okiem.
Wydaje mi się, że rzucę Sirocco i potem pas. I to powinno wystarczyć. Bo nie sądzę, żeby przeciwnik był w stanie te punkty nadgonić. W ogóle bez silnej dali gra. A patrzcie, on miluje dalej.
Rzeka nas poprowadzi.
Dobra. Także ja mówię, sprawdzam. Pyk. Sprawdzam przeciwnika. A tu zaraz Geralt Yrden. <laughs> Po prostu jak gra bez silnej dali, to co może mieć w talii? No właśnie. Okej, nie ma nic. Oddał rundę. <laughs> Także winek na równych. Nice. Typowy gracz Mila. W poradniku mówili, żeby zmilować oponenta, to miluje. Uj, nie siadło, ale pech. O, jest Kelly. Ja nawet zostawię tą oneiromancję. Dobra, no i lecimy.
Czas ubrudzić ręce.
Pyk, pyk. Wstrząs. Kelly. I chyba tyle z tej gry. <laughs> Przeciwnik został zcheezowany. Kolejny. Tak to wygląda niestety. No ja jakby widzowie dalej uważam, że Keltullis to jest bardzo toksyczna karta, która no nie powinna tak tego robić, co robi.
Wbiję im posłuszeństwo do głów, Marchaje.
Ale cóż, nie mnie to decydować. Możemy sobie zagrać reset na to. Przeciwnik jeszcze będzie miał cięcie. Ciężko stwierdzić.
A możemy też dwójniaczka na Joachima zagrać. Niech będzie. No tu opcja mamy mnóstwo. Grot wyciągnięty z talii. Ważne jest to, żeby nie dogrywać kolejnych jednostek, bo wtedy przeciwnik swoich kolejnych jednostek nie może dogrywać. Zostaną one od razu spalone, a my jeszcze w międzyczasie zyskujemy punkty na bestii. Więc no tutaj.
Nie lękam się demonów. Łączy mnie z nimi swoiste pokrewieństwo.
Okej. Iwar. Okej. <laughs> Nice try.
Nie masz gorszego wroga niż skrzypiące drzwi.
Przeciwnik tutaj dobrze kombinuje. Oczywiście robimy tak, żeby bestia się znowu wzmacniała. Okay, no ale tutaj jak widać, no bez szans. Bez szans przeciwnik, jednostki mu się palą. No i tak to wygląda. Tak to wygląda niestety. Obawiam się, że w tym sezonie często będzie można się podirytować, spotykając właśnie gracza skorupy na laderze. Także no cóż. Zróbmy sobie tak, tak. No i 67 do 31, bez problemu wygrana. No i tyle w tym odcinku. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie łapkę w górę za pokonanie Mila. I widzimy się w następnych materiałach. Do zobaczenia.